Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na listopad. Zaczniemy oczywiście od Skorpiona, ponieważ Skorpiony mają urodziny. Ale zanim zaczniemy czytania, jeszcze mam kilka informacji. Między innymi informacja o tym, że zbliża się ostatni już w tym roku kurs odczytu planu duszy. Będzie on w dniach od piątego do siódmego, trzy dni. Będziemy uczyć się, to nie są warsztaty, to jest kurs, który jest certyfikowany. Jeśli jesteście zainteresowani, to proszę napiszcie do mnie na adres info małpa plan duszy kropka p l. Zresztą na ekranie tutaj umieszczę tą informację. A jeśli chcecie zapisać i już jesteście zdecydowani, to zapraszam też na stronę internetową w w w kropka plan duszy kropka p l i tam są informacje o tym, co będzie się działo na kursie. Tam też można się zapisać, wpłacić pieniążki i wypełnić taki formularz z podaniem różnych szczegółów. No to tak to wygląda. Oczywiście losowanie kart talii Tarota będzie w przyszłym tygodniu, tak myślę, natomiast zależy to od tego też, ile będę miała czasu, żeby zrobić na żywo. Zrobię ogłoszenie, kiedy będzie to losowanie i będziecie wiedzieli już, będziecie uprzedzeni. Na pewno to się zdarzy w najbliższych dwóch pewnie tygodniach, może trzech <laughs> najpóźniej. Oczywiście są tam też trzy losowania piętnastominutowe darmowe y, czytania. Nie trzy losowania, tylko trzy darmowe czytania po piętnaście minut. Jest to y, najlepiej jedno pytanie konkretne, to wtedy najlepiej y, właściwie karty Tarota odpowiadają. No i cóż jeszcze? Dziękuję Wam bardzo za obecność, za to, że jesteście. Zapraszam Was do zakupu książki Plan duszy, która jest dostępna też na stronie w w w kropka plan duszy kropka p l. Można ją kupić w formie fizycznej, książkę, lub możecie kupić ją w P D F-ie, jeżeli ktoś nie chce kupować fizycznie książek, ponieważ ma ich dużo i właściwie kiedy się przeprowadzamy, podróżujemy, to jest potem ciężko. Zarówno P D F, jak i książka to jest to samo, tak? Także tutaj nie ma wielkiej różnicy. Różnica oczywiście jest w cenie. Za produkt fizyczny jest, cena jest wyższa. Zbliża się właściwie wielkimi krokami nowy rok. I tak jest zawsze, że jest więcej tych czytań, tych zamówień sesji indywidualnych. Także proszę Was, jeśli macie jakiś pomysł właśnie na sesję indywidualną, jakieś pytania, chcielibyście tutaj mieć sesję planu duszy, odczytu planu duszy lub czytanie tarota, to zapraszam do kontaktu, bo później jak się kumuluje większa ilość na ostatnią chwilę, właśnie przed rozpoczęciem nowego roku, to nie bardzo jest jak fizycznie to zrobić, tak? Pomiędzy tymi różnymi zajęciami, które też, w którym, w które też jestem zaangażowana. Życzę Wam miłego oglądania i zapraszam na czytanie tarota dla każdego znaku. Pozdrawiam.
Witam wszystkie wodniki w czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, jaką macie główną energię na listopad, na czym się tutaj skupić, jak to będzie dalej o, w otoczeniu innych kart, jak ta karta tutaj będzie pracować. No i podsumowanie będzie kartą wyroczni. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, więc to nie będzie tak, że ze wszystkimi będzie wszystko rezonować. Ok? To będzie ta karta. Uuu, cesarzowa. Pięknie. Cesarzowa to jest obfitość. To jest tutaj um, taka ścieżka pomiędzy Chokma i Bina, co oznacza jestem mądra i rozumiem, tak? To jest zrozumienie ludzi, sytuacji, e, to jest posiadanie, opieka, połączenie z Wenus. E, mamy tutaj też wzrostowo, bo mamy trójkę. E, no i mamy taką sytuację, że ta cesarzowa to może być albo wasza mama, albo wy jako mama. Dla was to może mieć różne znaczenie, tak? To jest też um, otwarcie na to, żeby opiekować się innymi albo pomagać innym. To jest duża moc tutaj w tej karcie. Duża moc miłości. To może być też zakochanie, chęć zostania mamą, e, takie matczyne e, instynkty, e, którymi możemy właściwie obdarzyć zarówno ludzi, jak i zwierzęta, jak i w ogóle wszystkie istoty żyjące, tak, na tej ziemi. Także no, taka bardzo fajna energia. Bardzo mi się podoba energia cesarzowej akurat na listopad. Dobrze, zobaczmy, co dalej. Zobaczymy, czy to tutaj będzie miało znaczenie i istotny wpływ na to, co się ob- obok pokaże. Będą tutaj karty przesz- przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Mamy też Waszą energię, poradę, wyzwanie i wynik. Zobaczymy, jak to się tutaj pojawi. Wcześniej już tasowałam tą talię, ale zawsze warto jeszcze dopracować. Tasowanie jest istotne. Ok. No to już. Zobaczymy, co w trawie piszczy na listopad. Ok. Energia przeszłości. Mamy tutaj królową. Jest to królowa buław. Zobaczcie, jak płonie tutaj wszystko. Znowu żeńska energia. Mamy tutaj taką mm, Czasami złośnicę, tak? Czasami kogoś, kto tutaj chce powalczyć trochę, chce coś ugrać, chce zrealizować jakąś swoją pasję. To jest też taka chuć nieraz w nas, tak? Chęć na przykład na jakiś romans albo na jakieś um, istotne posunięcia. To może być też chęć bycia liderką, tak? Wejście na pozycję kogoś, kto jest przewodniczącym grupy, tak? Przewodniczącym klasy. Dużo ognia. To może być też taka informacja o tym, że się też złościmy, w zależności od tego, co jest na rzeczy. Zobaczymy po kolei jeszcze karty, nie wszystkie będę zaraz odsłaniać. Tu jest teraźniejszość, tu jest przeszłość. Odsłonimy Waszą energię. Aha, i znowu mamy królową. Jest to mała cesarzowa, tak? Czyli mamy tutaj sytuację, gdzie jesteście bardzo mocno otoczeni żeńską energią. Dużo żeńskiej energii może mówić też o tym, że jest tu dużo miękkości. Oprócz tej chęci zrealizowania jakiejś pasji, to tutaj mam wrażenie, że jest chęć zostania jednak mamą. Lub tutaj relacja z mamą w listopadzie może być bardzo istotna. Czy ta mama żyje, czy już nie żyje, to jakby praca z, z tą energią matczyną, oczyszczanie jakieś tutaj może mieć sens i znaczenie dla Was. To, to po, po, po prostu każdy z nas jest inny, ale warto przyjrzeć się tej energii, szczególnie w listopadzie dla Was to jakby jest taka informacja, ponieważ um, tu Wasza energia jest bardzo e, podobna do głównej energii e, cesarzowej, tak? Czyli obfitość, opieka, e, dzieci, e, takie kar- karmienie też, e, osadzenie na ziemi, bo cesarzowa i tutaj e, królowa monet to mam wrażenie, że bardzo mocno e, korespondują ze sobą. E, Tutaj mamy poradę, tutaj jest wyzwanie, no i mamy wynik. A co w tle? Karta Księżyca. Karta Księżyca to jest informacja o tym, że się coś dzieje. Tutaj mogą ryby mieć wpływ, czyli nie bardzo wiadomo, w którą stronę. Jest ciemno, jakiś instynkt się nam tutaj włącza. Może być to właśnie instynkt macierzyński, samozachowawczy też. To tutaj jest jakaś wokół ciemność. Nie wiadomo do końca, w którą stronę iść i jaką drogę, jaką ścieżkę wybrać. Mam wrażenie, że tu potrzeba Zdać się na, na to, co czujecie. Gdzie was to czucie prowadzi, tam będzie właściwie, gdzie czujecie, że jest dobrze, tak? Gdzie czujecie, że jest miło, że tutaj jakoś coś was pociąga. Może umysłem nie da się tutaj ogarnąć za wiele, natomiast będziecie tylko mogli polegać na tym, co jest ukryte, czyli gdzieś za zasłoną jakieś tajemnic-, tajemnicze sytuacje, których możecie uniknąć poprzez opa-, oparcie się na, na tym, co jest we mnie, jakie czuję, jakie czuję tutaj w sobie popychanie, tak? Czy iść w prawo, czy iść w lewo. I to trzeba poczuć. Najpierw opcja w prawo i wczuć się w siebie. Czy to jest ok, czy to jest dla mnie dobre? Jak ja się czuję teraz, kiedy wybieram opcję taką? Właśnie pójście w prawo. To jest oczywiście tylko przykład, tak? Ponieważ, tak jak powiedziałam, czytania są ogólne. Czy potem, po jakimś, po jakiejś chwili zdecydujecie się na to, żeby pomyśleć o opcji w lewo? Jak ja się czuję? Czy ta opcja jest dla mnie ważna, czy jest istotna? Jak ja się czuję z tą opcją? Czy tutaj płynie? Czy czuję szczęście? Tak? Tutaj tak, takie działanie. No i to jest w otoczeniu, więc to otoczenie może mieć dla, na was wpływ. Nie będziecie wiedzieli, kto jest przyjacielem, a kto wrogiem być może. Um, no, taka sytuacja. Ale zobaczymy, <laughs> co tutaj będzie się dalej otwierać. Teraźniejszość. No tutaj mamy księżniczkę. I to jest księżniczka mieczy. No, tak jak widać, znowu jest to taka, powiedziałabym, żeńska energia, bo jest księżniczka, jest kobieta. Jest tutaj miecz, jest tutaj chęć dojścia do prawdy, takiego dłubania, takiego dojścia do sedna sprawy. Tutaj jest też trochę niezdecydowania, bo tak nie bardzo właśnie wiadomo. To trochę tak mi przypomina, że w otoczeniu jest taka niewiadoma i w was może też być taka niewiadoma. Tak jakby byście nie ogarniali teraz. Czujecie, że gdzieś tutaj pod spodem, pod skórą jest jakieś ciśnienie, jakaś potrzeba dawania, opieki, ochrony, ale nie umiecie jeszcze zdecydować. To jest też może potrzeba bycia mamą, czy dania swojej uwagi dzieciom, ale nie, nie bardzo tutaj chcecie coś oddać w zamian, może swojej wolności, bo paź to jest wolność, to jest radość, to jest manifestacja idei jakiejś, ale tutaj też jest taka trochę ignorancja, ale, albo też taka naiwność. Pomimo tej, tego poszukiwania prawdy, to tutaj też właśnie może być taka niefrasobliwość i nieprzygotowanie. Brak uziemnienia też, tak? Czyli w teraźniejszości tutaj mamy mm, właściwie powietrze, które jest połączone z ziemią.
To, że jest cesarzowa w, jakby w centralnej tutaj energii, jest bardzo ważne, dlatego że tutaj możemy poczuć e, takie połączenie z egzystencją, z ziemskością, tak? Z miłością. Natomiast ten umysł, hmm, on tutaj jest jakby nieprzygotowany do zadania, które chcemy osiągnąć. Zobaczymy, co w przyszłości się pokazuje. No tutaj mamy kartę świat, czyli no, tu ktoś chce spełnienia. Chce koniecznie, powiedziałabym niektórzy, koniecznie zajść w ciążę, niektóre powinnam powiedzieć. <laughs> Chociaż jeśli mamy na myśli parę, to może być niektórzy. Taka chęć posiadania potomstwa na przykład, duża moc i duże ciśnienie na ten temat. Tutaj jest bycie kimś, kto zdobywa to doświadczenie, kto czuje satysfakcję, kto osiąga swój cel. Dla innych to może być chęć wejścia w, w rolę kogoś, kto prowadzi innych, kto opiekuje się też innymi. Um, może jest jakąś kierowniczką, kierownikiem e, jakiegoś, nie wiem, przybytku dla e, opuszczonych e, zwierząt, tak? Jakieś schronisko. E, to może być każda rola, która daje wsparcie, która daje ochronę e, życia, miłości. E, to może być chęć bycia wolontariuszem w jakimś miejscu, które właśnie proponuje takie, takie rzeczy. I to mm, wolontariat to, to jakby też może dawać dużo spełnienia i radości. Nie wiem, czemu tak powiedziałam, ale tak, tak to do mnie przyszło. E, Bo pomimo tego, że tutaj jest taka niegotowość, ale jest też chęć jakiejś eksploracji, zrobienia czegoś, e, czego wcześniej nikt z Was może nie zrobił, tak? A to nie jest tak, że wszyscy chodzą i są wolontariuszami. To jest tak, że czasami i niektórzy, albo zawsze ci sami. Więc może tutaj się otwiera tak, taki portal właśnie, żeby niektórzy z Was mogli tutaj dołączyć do grona tych, którzy pomagają, niosą wsparcie innym, którzy są w potrzebie. Zobaczmy, co tutaj się zadziewa jako problem, czyli wyzwanie. No tutaj mamy ten miecz naprzeciwko tej księżniczki, tak? Czyli to jest tak, tak jak mu powiedziałam wcześniej, że tutaj może być problem ze zdecydowaniem, z podjęciem decyzji, z podjęciem jakiegoś działania, skupieniem się na, na właśnie jednym pomyśle czy jednej rzeczy. To tak jakby wasz umysł tutaj mógł mieć kłopot, żeby pójść za ciosem, tak? Żeby przyjąć jakiś dar, jakiś, jakąś ideę jako swoją. Bo mm, to niezdecydowanie w tej księżniczce manifestuje się jakaś myśl, ale niekoniecznie będziecie mieli ochotę albo parcie do tego, żeby zadziałać na podstawie właśnie tego, co się pojawia, tak? Że tutaj może być, możecie czuć brak doświadczenia, możecie czuć się niegotowi.
I tak jak mówię, dla niektórych może chęć zostania mamą odejdzie w inny czas, ponieważ tutaj ta jedność jest, może być problematyczna, tak? Ta, ta chęć zrealizowania projektu może tutaj się nie udać, bo ta pozycja mówi o wyzwaniu, tak? I w teraźniejszości tak podobnie, nie? Że właściwie to ja nie wiem, na czym stoję, więc nie wiem, więc może nie pójdę. Chociaż chęć tutaj w przyszłości, potencjał na satysfakcję jest duża. Zobaczmy, jaka jest podpowiedź, porada. <laughs> Bardzo ciekawe, bo mamy dziesiątkę mieczy, tak? Czyli co? Jeśli pokazuje się dziesiątka mieczy, to się definitywnie coś kończy. I tutaj chodzi o to, żebyście zakończyli taki proces, który nie daje odpocząć, który rujnuje nasze właściwie zdrowie i nie pozwala temu nowemu przyjść do nas, tak? Tutaj trzeba skończyć taki etap w swoim życiu, w którym przemyślenia są tak silne, że nie dają nam żyć, tak? Tu widzimy, leży osoba już właściwie pozbawiona życia, więc trzeba tutaj coś nowego uruchomić i to jest kłopot. I to może być kłopot, żeby zacząć to coś nowego, tak? I to, co mówiłam wcześniej, tutaj to niezdecydowanie. Tutaj stoicie w takiej pozycji, że hmm, właściwie mogłabym, czy mógłbym coś tu pozakańczać i zacząć, ale no, jak tutaj teraz sobie z tym poradzić? Jak skończyć? Jak tutaj wyjść z tego umysłu, z tej pułapki, która się nie kończy, z tych myśli, które owładna, owła, o, <laughs> chciałam powiedzieć, które wprowadzają takie obezwładnienie w nas. Zobaczmy, jaki tu jest wynik, bo aż sama jestem ciekawa. O, no tak, właściwie to nie jestem zdziwiona, bo tutaj jest siódemka mieczy, tak? Dołącza tutaj do całej tej plejady mieczy. Cała strona prawa jest właściwie mieczowa. I siódemka mieczy mówi o tym, że tak naprawdę to jest tutaj jakieś oszustwo, jest tutaj jakieś um, pogmatwanie. Coś, co nie jest jasne, właściwie nie wiadomo, na czym ja stoję, być może ktoś okrada mnie, a może ja sam czy sama okradam siebie z, z czasu. To jest tutaj brak stabilności. To, że cesarzowa pokazała się tutaj w centrum tego czytania, mówi o tym, że jest tutaj chęć, jest wszystko, jest moc taka, tak? Bo to są wielkie arkana. I też karta Świat mówi o tym, że tutaj chce, chce osiągnąć satysfakcję, ale tak naprawdę umysł po tej stronie właściwie przeszkadza, bardzo, bardzo przeszkadza. Tutaj jest ziemia, tak? A tutaj mamy y, też miecz, no i ogień, tak? I ziemię.
Czego tu brakuje? Nie mamy tutaj kielichów. Nie ma tutaj zamiłowania, nie ma uczuć. Brakuje. Jest cesarzowa, ale ona jest taka pełna obfitości. A gdzie jest kielich, chociaż jeden, który mówi o tym, że wkładam w to moje życie, w to, co się dzieje, dużo miłości. No, jakoby nie widać. Ten księżyc tutaj może mówić, bo tutaj księżyc jest mocno połączony z, właśnie z wodą, przypływy i odpływy, ale tutaj jest jakaś tajemnica, gdzieś dookoła jest coś, czego nie widać i to być może powoduje też, że tutaj myślicie zamiast czuć. I myślicie o tym, co się czai w ciemności, czego ja nie widzę. Jeszcze chcę tutaj dociągnąć kartę i zobaczyć na ten wynik. Zobaczymy, ta siódemka mieczy. Jak tutaj uniknąć tego takiego okradania siebie? Bo może też, właściwie to można też powiedzieć, że można tutaj użyć sprytu do tego, żeby do tego, żeby jakby oszukać swój umysł um, i wyjść z kryzysu, tak? Żeby jakby oddalić się od takiego, od takiej energii um, trudnej, tak? Bo w ogóle miecze jako sam żywioł e, i umysł nasz, to to jest ta iluzja, która często w nas jest na jakiś temat, tak? Mamy jakieś ograniczające przekonania i sami się okradamy z, z radości i z potencjału na spełnienie. Okej. No mamy tutaj następną księżniczkę, więc no, dużo takiej żeńskiej energii. I tutaj ta księżniczka przychodzi jako wyjaśnienie tej siódemki mieczy. Księżniczka buław, czyli ogień naprzeciwko powietrza. Hmm. No jest to manifestacja ognia, przeciwstawienia się, tupania, czy takiego mm, przeforsowania jednak swojego pomysłu, tak? Bo zaczęliśmy w ogóle od królowej. I tutaj mamy ten ogień. I zobaczcie, no jest to moc ognia przeciwko e, mocy powietrza, ale to są, to są księżniczki, e, natomiast energia jest bardzo mocno męska, e, bo wszystkie właśnie ogniowe i, i te, te wszystkie powietrzne karty bardzo mocno idą za taką męską energią, działaniem, robieniem czegoś. Natomiast no tutaj na samym, na samym środku mamy Energię cesarzowej i tutaj mamy energię królowej monet, czyli małej cesarzowej. One obie są z innego żywiołu, tak? Łącznie z tym, z tą kartą świat. To jest żywioł taki przyjmujący. Więc teraz tak, co tutaj zrobić? Jak sobie poradzić z umysłem? Poprzez takie osadzenie, uziemnianie, liczenie swoich błogosławieństw, które mam, dążenie do satysfakcji, bo jednak tutaj mamy tą kartę świat i to jest dążenie do satysfakcji, do spełnienia, pomimo wahań, tak? Tutaj trzeba się bardziej przyjrzeć temu, czego ja tak naprawdę chcę. I to dla każdego będzie inne pytanie, tak? Bo niektórzy są na, na początku drogi swojej, jakiegoś projektu czy pomysłu, inni są gdzieś już pod koniec. Każdy ma jakby inny scenariusz, natomiast karty mówią o tym, że potencjał jest, jest tu szansa na to, żeby stworzyć coś dla siebie, żeby uzyskać satysfakcję, żeby zacząć coś nowego, czyli nowe życie, ale to jakby jest problematyczne dla Was, więc zobaczcie, co Was powstrzymuje od tego nowego życia. Czy sytuacja materialna, czy to, że wokoło jest tak, że nie wiadomo, tak, że tutaj właściwie niektórzy mogliby mieć dzieci, ale ich nie mają, bo nie chcą się decydować na to, ponieważ sytuacja ekonomiczna jest niestabilna. To był oczywiście tylko przykład. To może być mnóstwo innych rzeczy, które tutaj będą miały istotne znaczenie. W każdym razie no, wygląda to na taki miesiąc, który może być bardzo trudny w sensie myśli, tak? Mogą Was osaczać te myśli i tutaj poradą jest, żeby starać się wyeliminować te myśli, zakończyć ten etap, kiedy jest trudno. I to Wy macie tą moc i siłę do tego. To Wy macie to osadzenie, to Wy macie obfitość, tylko może nie zwracacie uwagi na to. Myślicie cały czas o tym, co jest niekorzystne dla mnie, tak? Jak to się wszystko może skończyć, mój Boże, tak? To jest takie rozkminianie, zanim coś zaczniecie, to już jest myślenie o tym, co może nie działać. No i tutaj to wejście w nowe, to jest dla Was wyzwanie. I tak te karty pokazują. Obojętnie, co to będzie nowe, czy nowa praca, czy nowe dziecko, czy nowa rodzina, czy nowe miejsce do życia. Uważajcie też na złodzieja, uważajcie na to, co myślicie i dlaczego to myślicie. Możecie zadawać sobie takie pytanie. Dlaczego ja to myślę? Dlaczego mi to przychodzi do głowy, tak? No dobrze, zobaczymy jako podsumowanie jeszcze kartę wyroczni. I zobaczymy, jaka tutaj jest afirmacja do tych, do tego rozkładu, do tej karty. Poprosimy o jedną kartę na podsumowanie czytania.
Odwaga. No właśnie. Odwagi, moi drodzy. Potrzebujecie odwagi, żeby stanąć do konfliktu. No właśnie, tak? Żeby powiedzieć komuś wprost, co się dzieje, dlaczego się dzieje. Ten paź może też tutaj, ta paź, czyli księżniczka, może mówić o tym, że coś tutaj jest nie do końca prawdziwe. Tu można też zobaczyć w tym czytaniu między innymi też chęć odkrycia jakiejś nieprawdy, oszustwa czy nieuczciwości. Być może gdzieś wokół Was jest taka sytuacja, gdzie trzeba tutaj obnażyć coś. To może, to może Was wprowadzać w taką sytuację, gdzie czujecie się niekomfortowo, ale bądźcie odważni i stańcie twarzą twarz do tego, co jest. Czy to jest w Was samych. Myśli, które jakby przychodzą po to, żeby trochę Was oszukać, że a, to się nie uda, tu nie jestem na, na dobrej drodze, bo może to, może tamto. Ale to też chodzi o to, żeby na zewnątrz unikać jakby sytuacji, w której klaszczecie, jeśli Wam się nie chce klaskać, klaszczecie komuś, kto nie jest do końca uczciwy. Tutaj trzeba wstać i powiedzieć, nie, ja tutaj uważam, że to tak nie działa, że to nie jest prawda, tak? W obliczu konfliktu e, miejcie odwagę i stańcie twarzą twarz, e, czy to z konfliktem zewnętrznym, czy wewnętrznym. Jeszcze afirmacja na ten temat od autorki. Moje serce jest napełnione miłością dla siebie samej, czy, czy dla siebie samego, dla mnie samego, czy dla mnie samej i dla wszystkich żyjących stworzeń. To jest dokładnie y, właśnie ta energia cesarzowej. I z tego miejsca, właśnie z tego miejsca miłości mogę działać, mogę przeciwstawić się wszystkim negatywnym myślom, wszystkim negatywnym działaniom. Jestem silna, jestem silny. Czyli afirmacja, tutaj chodzi o to, żeby afirmować, że nasze serca są napełnione miłością dla siebie, dla nas samych, dla wszystkich żyjących stworzeń i z tego miejsca miłości możemy działać przeciwko oszustwu, przeciwko niesprawiedliwości. Jesteśmy siłą, jesteśmy silni, tak? Pamiętajcie o tym w listopadzie. Może to być taki trudny miesiąc. Mam wrażenie, że szczególne jest to czytanie. Pewnie niektórzy mają je usłyszeć. Życzę Wam, żeby ten miesiąc pozwolił Wam wyjść ze wszystkich rzeczy negatywnych, ze wszystkich trudnych sytuacji z siłą, mocą i żebyście do tego mieli dużo energii i mocy, żeby pokazać, co jest nieprawdą i być w prawdzie, mieć odwagę, żeby z tym powalczyć, tak? Bądźcie odważni i odważne. Pozdrawiam Was i wszystkiego dobrego.